Hej kochani, witajcie w ten piękny czwartek. Ja mam tak dobry humor, bo wczoraj tak wypoczęłam sobie. Zrobiłam wszystkie zaległości i dzisiaj w dodatku mam moją ulubioną bluzeczkę ostatnio. Kupiłam ją w Sinsayu za, nie wiem, może trzydzieści czterdzieści złotych. Ma pięćdziesiąt procent wiskozy około. No i bardzo ją lubię, naprawdę to jest ostatnio moja ulubiona bluzeczka. Także co? E, idziemy do mm, naszych codziennych czynności, więc kalendarz adwentowy. Dobra, dzisiaj dziewiętnasty, to już zaraz, <laughs> zaraz koniec. Dobra, dziewiętnasty. Jak widzicie, mam dzisiaj same dyszki, bo nie zapomniałam wczoraj rozmienić e, z tego binderka. To zrobię to przy Was. O nie, trzeba będzie zaraz zmazać to. Dobra, o, dzisiaj może będzie łatwiej. zero, dziewięć, dobra, sto dziewięćdziesiąt powinno być. <laughs> To co, dajemy dwie dyszki i zabieramy sobie złotóweczkę. Może poczekam, aż chwilę to wyschnie. W międzyczasie wyciągnę tą złotóweczkę. Dobra. Tutaj jest, dwie dyszki są. Patrzcie w ogóle, ile mamy dyszek, ale one nam się przydadzą w nowym roku na wyzwanie z dyszkami. <laughs> Bardzo się cieszę. Ogólnie ja kocham dyszki od małego. Zawsze wszystko mogę wydać. Stówka, w ogóle mnie nie boli wydanie stówki. Znaczy w tym sensie, jako chodzi o banknot, nie o to, że to jest wartość aż sto złotych. Ale dyszki, tak po prostu nie lubię dyszek wydawać. One są dla mnie jakieś takie po prostu zbyt piękne na wydawanie. <laughs> Dobra, no to mamy dzisiaj kalendarzyk. Oj, przesuwam tu dekorację trochę. I widać nawet jaki gruby od monet. Trzeba to zaraz szybko zamienić. Dobra, dziewiętnasty i... I czwóreczka. No dobra, co my tu mamy? Bombkę. Dalej nie pamiętam, co to znaczy. Wyzwanie. Opowiedz w dzisiejszym vlogmasie, jak wyglądają u Ciebie przygotowania do świąt, potrawy, prezenty. Jeśli nie vlogujesz, odłóż kwotę, na jaką masz ochotę. No ja już Wam dwa razy nawet opowiadałam, jak wyglądają u mnie prezenty i, mm, i te wszystkie sprawy, więc odłożę dzisiaj piąteczkę, żeby zamienić tutaj drobnego, drobnego pieniądza. <laughs> e, no wszystko już praktycznie o mnie wiecie. Jeżeli czegoś nie wiecie, a chcecie poznać, no to piszcie w komentarzach śmiało, na każdy komentarz odpisuję. No i dobra, mamy dzisiaj aż dwadzieścia sześć złotych i co myślicie, żeby pierniczki dać? Ja myślę, że możemy dać pierniczki, a jak już e, nie będzie dyszki, to sobie damy coś innego. Dzisiaj w innej kolejności może ułóżmy. Dobra. Pierniczki damy na czwórkę, bo czwórka jest częsta, a chcemy raz pierniczki i zamienić już, zamienić już, żeby już dyszek nie trzeba było dawać. <laughs> Dobra, złotóweczki, ale tutaj widzę, że nie mamy jeszcze co rozmieniać. Tutaj też chyba nie mamy całej dyszki. Ewentualnie piątkę mogę dać.
To zawsze coś będzie. O. Dobra, ale to i tak nam nie jest potrzebne. Hop i hop. Zawsze to trochę więcej drobnych. Tutaj pierniczki nasze piękne. Choineczki. Tu chyba już dyszka będzie. Dobra, i zostawię tą jedną dyszkę, bo może akurat pierniczki się trafią. Fajnie by było. No i dobra. Rzucamy z, myśl- z nadzieją, że wypadnie nam magiczna czwóreczka na pierniczki. <laughs> Ja w to nie wierzę. Zawsze jak coś chcę, to tak się dzieje. No i super. Pierniczki uzupełniamy. Dobra, może jeszcze na chwilę je zostawimy. Hmm. No dobra, zostawmy je jeszcze na chwilę. Jedyneczka. Co my tu damy? Hmm, może tu damy dyszkę, a zabierzemy pierniczki. Bo te dyszki też trzeba będzie kiedyś uzupełnić. Dobra, oj. I zabierzemy pierniczki. One już są zadowolone, że dostały swoje pieniądze. I zamieniamy na coś tańszego. <laughs> Dobra. Oj, trójeczka. Hmm. Wiecie co? Zostało mi akurat sześć złotych. To był taki krótki vlogmasek, ale tutaj największa suma to jest sześć złotych. No bo nawet jak damy pięć złotych, to złotówkę możemy dać tylko do jednego wyzwania. Więc ja bym tu zamalowała szósteczkę i odłożyła wszystko, co mam. Ale dzisiaj tak po prostu szybciutko te pięćdziesiąt złotych się rozeszło. No ale te pierniczki, tutaj też dyszka poszła, to takie większe sumy. Dobrze, że nie ma już zdrapki, bo ten vlogmasek trwałby, nie wiem, <laughs> sekundę. Nie no, oczywiście tak się śmieję tylko. Zdrapka była fajna, przysłużyła mi się na prezenty świąteczne, także fajnie. A Wy macie już temat prezentów świątecznych zamknięty, czy kupujecie na ostatnią chwilę? Bo ja na przykład mam takie koleżanki, które kupują po prostu w Wigilię. Chodzą po sklepach i kupują. Jeszcze z takim czymś się nie spotkałam. Ja zawsze muszę być wcześniej przygotowana na wszystko. Nie wiem, bałabym się, że czegoś nie znajdę, albo jakbym coś zamawiała, to bałabym się, że mi nie dojdzie na czas. No nie, to nie dla mnie. <laughs> Ja wolę sobie sama ograniczać ten stres. <laughs> I jak mogę się szybciej przygotować, to to, to robię. Także co, mam nadzieję, że dzisiaj też macie tak super humorek jak ja. No i życzę Wam oczywiście miłego dnia. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcje i widzimy się jutro. Pa!